Proszę na mnie spojrzeć.
Michał.
Nie dość, że
Ale gości mamy dużo, prawda?
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Czekaj teraz.
I zaprosimy najpierw na krótką część artystyczną, później będzie prezentacja zdjęć naszego dorobku, co tu się wydarzyło w ciągu roku. I na pewno bardzo żal nam będzie, bo spędziliśmy tutaj z dziećmi bardzo przesympatyczne chwile, było bardzo miło. Z, państwa, z Państwem też się bardzo dobrze współpracowało, mieliśmy super grupę.
I nie oddamy.
I nie oddamy.
I nie oddamy. Na początku trochę też w stresie przejmowałyśmy, bo dwie grupy się zmieszały, i biedronki, i motylki, ale wyszła całkiem przyjazna grupa owadów, takich dobrych, <laughs> pożytecznych.
To my też nie idziemy.
Zgrały się dzieci fajnie. Ach, jeszcze muszą podopinać się, popoprawiać.
Co ja zrobię? Buzia mi się nie zamyka. Ja nie potrafię za zębami utrzymać języka. Języków ma wiele, a to są moi przyjaciele. Dobrze znam geografię, pokazywać też potrafię.
I brawo.
Kiedyś byłem mały brzuch, teraz jestem chłopak zuch. W sprzątaniu jestem mistrzem, z talerza też wszystko wyczyszczę. W mojej główce pomysłów mam wiele, jedne na piątek, drugie na niedzielę. Ja jestem chłopak w dechę, miały ciocie ze mnie pociechę. Rozstania nadszedł czas, zatęsknię za wami jeszcze nie raz.
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze w grupie się czuję, przyjaciół wszystko znajduję.
Ładnie.
Ładnie obiadki zjadam, dokładnie się domagam. Bystre me oczka zerkają, chociaż od pracy czasem uciekają.
Gdy coś, gdy coś,
Gdy coś złego zmaluję, to potem oczami caruję.
to potem
Ćwiczę moją wyobraźnię, lubię maszyny rolnicze.
tańczę
Tańczę, śpiewam i maluję.
Na zajęciach
na zajęciach.
Na zajęciach też gotuję.
Chodź przed Staś, chodź w przedszkolu.
Od przedszkolu same
same
Ziemniaki
zjadam.
zjadam.
No tak pięknie.
To na pytanie.
Jeszcze raz powiem.
To na pytanie.
Jeszcze raz. Same ziemniaki zjadam na pytanie mama. Głośno, głośno. Od początku. Głośno. Chodź w przedszkolu.
Od przedszkolu same ziemniaki zjadam, to na pytanie mama odpowiada.
Robimy kółeczko. Kółeczko zrobimy. Kółeczko.
Jakie te wierszyki prawdziwe!
Tak, dokładnie.
Kółeczko.
Każde dziecko sobie.
Może być tak chłopak.
Dobre paluszki? Trzymaj mojego.
Ciocia ma ładniejsze, to pan robi.
I bioderka.
Który? Albo trzy.
dwadzieścia pięć.
czterdzieści minut.
Szybko muszę zjeść śniadanie, pod trzepakiem mam zebranie. Trzeba zastanowić się, w jaką dzisiaj gramy grę. Raz, dwa, trzy, liczysz ty.
I parę.
Ene due, like, fake, torba morba, ósme smakę.
I trójka. Uwaga, koło, koło, I do stawki.
Samego, albo lepiej chowanego, kto w oknie dzisiaj gra, albo w klasy hopsasa. Raz, dwa, trzy, liczysz ty.
I parę.
Ene due, like, fake, torba morba, ósme smake, Deus, Deus, Amadeus i Morele Pax. Mama woła mnie z balkonu, muszę wracać już do domu i gdy tylko obiad zjem, wymyślimy nową grę. Raz, dwa, trzy, liczysz ty. Ene due, like, fake, torba morba, ósme smake, Deus, Deus, Amadeus i Morele Pax.
Dwa.
A teraz pani, myślę, że zaprezentowaliście się przepięknie, pracowaliście cały rok, bardzo ładnie i myślę, że zasłużyliście na dyplomy.
Tak, zasłużyliście.
Co wy na to?
Przedszkolaki.
Tak.
Wszyscy?
I bardzo proszę.
Staś Kobyłecki.
Gratuluję.
Stasiu, zapraszamy.
I proszę.
Gratuluję panu. Buziaka. Proszę. Proszę jeszcze tobie też razem.
Też chodź, Stasiu, też ci gratuluję. Gratuluję, Stasiu, podaj rączkę. Tą rączkę podaj, o super. I bardzo proszę.
Gratuluję. Gratuluję. Chyba damy mamie tutaj, wiesz, bo dużo tych rzeczy.